Po niesamowicie ciepłym przyjęciu Realme siedem Pro moje oczekiwania względem konkurenta dla Xiaomi wzrosły do niespotykanych rozmiarów. Owszem, nie był to hype mogący konkurować z Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, jednak moja wiara w nową chińską markę zauważalnie podskoczyła. Zatem bez zbędnego przedłużania zapraszam na materiał, w którym opowiem Wam o mojej przedpremierowej styczności z Realme siedem pięć G oraz pokrótce Realme siedem i. A i zaznaczę też na wstępie, że producent zgodził się na przekazanie tego drugiego na konkurs, zatem zostańcie do końca, bo na pewno do kogoś z Was ten egzemplarz trafi. Realme siedem pięć G pod względem wizualnym to cholernie podobna konstrukcja do omawianego miesiąc temu Realme siedem Pro. Bardzo podobny front urządzenia, niemalże identyczny tył różniący się wersją kolorystyczną, a i same gabaryty również wydają się zbliżone. Telefon jest nieco większy od wersji Pro, ten posiada ekran o przekątnej sześć i pół cala, a nie sześć i cztery, waga wzrosła do stu dziewięćdziesięciu pięciu gramów, nadal mamy mini jacka, dziurkę z lewej strony ekranu oraz stające się powoli standardem w każdej cenie złącze U S B C. Nie chcę Was też zanudzać cyferkami, więc pozwólcie, że skupię się na zmianach, jakie nastąpiły względem modelu Pro, bo w tym przypadku mam wrażenie, jakby Realme chciało konkurować same ze sobą. Model Pro posiadał sześćdziesięciohercowy ekran Super AMOLED, wersja pięć G postawiła na ekran I P S L C D, choć ze zdwojoną ilością herców. Dokładnie omawiany dzisiaj model może poszczycić się częstotliwością odświeżania ekranu na poziomie stu dwudziestu herców, co w tym przedziale cenowym nie jest raczej standardem, ba, w większości przypadków niektóre modele w tej cenie nie mają nawet dziewięćdziesięciohercowego poziomu odświeżania. I co by nie mówić, różnica względem sześćdziesięciu jest ogromna. Fakt, kolorystyka, kontrast czy odwzorowanie czerni odbiega od Super AMOLEDa, ale w tej cenie trzeba gdzieś szukać cięć. Producent daje nam też wybór. Chcesz AMOLEDa? Masz Realme siedem Pro. Chcesz sto dwadzieścia herców? Masz pięć G. No właśnie, pięć G. To właśnie ta technologia w dzisiejszych czasach mocno pożera lwią część budżetu na smartfon. Niejednokrotnie widzieliśmy już producentów telefonów flagowych, którzy podnosili ceny swoich smartfonów o dodatkowe pięćset sześćset złotych tylko ze względu na implementację tej technologii. Dlatego też staram się zrozumieć Realme. Producent daje nam dostęp do szybkiej transmisji danych w cenie jednej czwartej flagowych modeli. Sama technologia wiąże się też ze zmianą procesora. Za wydajność telefonu odpowiada siedmionanometrowy MediaTek osiemset U pięć G i po kilku dniach styczności z telefonem mogę stwierdzić jedno. Podśmiechujki z Mediateka chyba już bezpowrotnie odeszły do lamusa. Procesor w niczym nie ustępuje konkurencji w podobnej cenie, ba, niejednokrotnie nawet ją wyprzedzając. Według suchych testów syntetycznych oraz benchmarków gołymi cyferkami wyprzedzając chociażby takie X X flagowe procesory jak Snapdragon osiemset czterdzieści pięć. Omawiana dzisiaj wersja przeze mnie ma sześć gigabajtów RAM, choć z tego co mi wiadomo, w Polsce ma pojawić się także wersja, a raczej nawet głównie ośmiogigabajtowa. Mówiąc krótko i rzeczowo, o wydajność w tej cenie nie musicie się martwić, jest zaskakująco dobrze. Podobnie sprawa się ma w przypadku aparatów. Główny względem modelu siedem Pro uległ zmianie z sześćdziesięciu czterech na czterdzieści osiem. Mamy dokładnie ten sam ultra szeroki osiem megapikseli oraz dwa dodatkowe odpowiedzialne kolejno za głębię oraz za makro, które nie zostały zmienione. Istnieje też możliwość nagrywania filmów cztery K przy trzydziestu klatkach, choć rzecz jasna z racji ceny nie możemy liczyć na optyczną stabilizację obrazu oraz jakiekolwiek optyczne zbliżenia. W tej cenie nie traktuję tego nawet jako minus. Implementacja technologii pięć G musiała swoje kosztować, co przełożyło się na szukanie cięć w postaci rezygnacji z głośników stereo oraz zmniejszenie szybkości ładowania z sześćdziesięciu pięciu watów w modelu Pro na trzydzieści w modelu pięć G. Z autopsji i z doświadczenia mówię, jak to wyglądało u mnie. Od zera do pięćdziesięciu procent smartfon naładujemy w coś około dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć minut, a od zera do stu procent lekko ponad godzinę, niecałe siedemdziesiąt minut. Dla osób szukających czegoś w niższym segmencie cenowym Realme uderzyło w linię siedem i, czyli smartfon mający realnie konkurować z omawianym niedawno Poco M trzy. A co dostajemy? sześć i pół calowy ekran I P S L C D z typową jasnością na poziomie czterystu pięćdziesięciu nitów, dwunastonanometrowy MediaTek G osiemdziesiąt pięć. Dla przypomnienia to dokładnie ten sam procesor, który znajdziemy w odczuwalnie droższym Redmi Note dziewięć, szybki jak w modelu pięć G czytnik linii papilarnych zaszyty z tyłu urządzenia, ten jest odczuwalnie szybszy niż ten w omawianym ostatnio Poco M trzy. Dodatkowo mamy trzy obiektywy z możliwością nagrywania filmów w maksymalnej rozdzielczości Full H D oraz baterią na poziomie aż sześciu tysięcy miliamperogodzin, którą naładujemy maksymalnie osiemnastowatową ładowarką, dokładnie tak samo analogicznie jak w przypadku M trzy. No jest to odczuwalna i mocna konkurencja dla Xiaomi. Wybaczcie, że tego drugiego omawiam wam tak pobieżnie, ale z drugim smartfonem miałem odczuwalnie mniejszą styczność niż z tym pierwszym. Jednak ktoś z was może go sprawdzić osobiście, ponieważ omawiany dzisiaj model powędruje do zwycięzcy dzisiejszego odcinka. Co należy zrobić? Wszystkie szczegóły macie w opisie pod filmem, a ja może krótko na koniec podsumuję moje styczności, takie pierwsze styczności z Realme siedem w technologii pięć G. Widać po tym modelu, że chiński producent dwoił się i troił, aby zachować tę samą cenę urządzenia co Realme siedem Pro, dając tym samym klientom jeden z najtańszych modeli obsługujących technologię pięć G oraz stu dwudziestohercowy ekran. Mimo szukania kompromisów w postaci ekranu I P S L C D, mniejszej szybkości ładowania oraz braku głośników stereo, mimo wszystko uważam go za dobry model, szczególnie dla osób, które chcą poczuć większą częstotliwość odświeżania, chcą telefon perspektywiczny z technologią pięć G oraz oczekują niezłego aparatu. Ogniwo pięć tysięcy miliamperogodzin czy ponadprzeciętna wydajność nowego procesora od Mediateka też robi swoje. A co wy myślicie o Realme siedem pięć G? Wolicie sto dwadzieścia herców i ekran I P S L C D, czy jednak sześćdziesiąt herców i AMOLED? Gdybyście mieli wybrać w tej samej cenie, to wybór padłby na Realme siedem Pro czy Realme siedem G. W sumie mega mnie to ciekawi, bo telefony wydają się swojego rodzaju idealnym uzupełnieniem samych siebie. Tam gdzie jeden ma braki, drugi je nadrabia i odwrotnie. A tymczasem żegnam się z wami. Jeżeli materiał okazał się dla was pomocny, bądź jeżeli macie jakieś pytania, to sekcja komentarzy należy do was. My widzimy się w niedzielę w recenzji HomePoda Mini. Pozdrawiam serdecznie, no i pa!